Tracisz grunt pod nogami? Do Mlecznej Góry zbliżają się ogromne tornada. Trąby powietrzne pustoszą okolice. Kto przetrwa ten niespokojny okres z najmniejszymi stratami? Zagrywasz kartę, a potem obracasz tornado do następnego gracza. Tak samo robią kolejni gracze. Gdy któryś z graczy nie może już zagrać pasującej karty, wtedy tornado zaczyna pochłaniać krowy, domy lub drzewa widoczne na ostatniej karcie stosu ułożonego na planszy leja tornada. Tak więc tornado cały czas rośnie i rośnie. I musisz wykazać się naprawdę pewną ręką, aby przesunąć lej do następnego gracza. Gdy tornado się rozpadnie, reszta graczy może odzyskać poprzednie straty. Zwycięża gracz, który na koniec gry posiada najbardziej wartościowe gospodarstwo. Spróbujcie również wariantu zaawansowanego dla prawdziwych twardzieli, w którym tornado porusza się po bardziej zakręconym i niestabilnym torze. Tornado Ellie. Zatrąbiście burzliwa gra planszowa dla młodych gospodarzy o bardzo pewnych rękach. Zręcznościowa gra planszowa od FoxGames.